W gorącym słońcu sawanny przerwał ciszę ostry krzyk bólu. Uwięziona, krwawiąca, leżąca na ziemi, lwica w ciąży walczyła o życie. Jej siły topniały z każdą chwilą. Kiedy wydawało się, że nie ma już nadziei, pojawił się owczarek niemiecki, patrząc na nią wzrokiem, który nie wyrażał strachu, ale determinację. To, co zrobił następnie, wprawiło wszystkich świadków w osłupienie i zmieniło losy obojga na zawsze. Sawanna rozciągała się bez końca, pokryta złotym piaskiem pod nieznośnym słońcem. Sępy krążyły w powietrzu. Ich cienie przesuwały się po ziemi jak złowieszcze znaki. Pod akacjową drzewem leżała lwica, walcząc z okrutną pułapką, która zacisnęła się na jej łapie. Jej grzbiet opadał i unosił się z każdym łapczywym oddechem, a najgorsze było to, że jej wydatny brzuch zdradzał życie, które poruszało się w jej wnętrzu. Była w ciąży, a każda chwila cierpienia nie tylko zagrażała jej przetrwaniu, ale także przyszłym młodym. Pułapka, przeznaczona dla trofeów łowców, była zaplanowana z myślą o zabiciu króla zwierząt. Ale to lwica została jej ofiarą, a cisza dzikiej natury została przerwana przez jej rozpaczliwe ryknięcia. Krew plamiła wyschniętą ziemię. Jej pazury drapały ziemię w beznadziejnej walce o uwolnienie się. Niedaleko owczarek niemiecki imieniem Rex patrolował granice małego rancza, wierny i czujny jak zawsze, strzegąc stada. Jego zmysły były wyostrzone po latach służby, wykrywając niebezpieczeństwo na długo przed człowiekiem. Nagle zatrzymał się, jego uszy uniosły się, nos drgnął. W powietrzu niósł się dźwięk, który wyróżniał się spośród wszystkich innych, był surowy, pełen desperacji, złamany. Nie zastanawiając się ani chwili dłużej, ruszył biegiem, unosząc chmury kurzu pod swoimi łapami. Kiedy dotarł na miejsce, zamarł. Przed nim leżała lwica, jej złote oczy dzikie z bólu i strachu. Instynkt podpowiadał mu, by cofnął się, by szczekał i utrzymywał dystans, ale coś głębszego trzymało go w miejscu. Nie widział przed sobą drapieżnika, ale cierpiącą matkę, która walczyła o swoje życie. Lwica podniosła głowę, pokazując swoje zęby w ostrym warczeniu, ale jej siły już słabły. Rex podszedł powoli, krok po kroku, z opuszczonym ogonem, ale stanowczo. Wąchał powietrze, po czym położył się na ziemi, dając do zrozumienia, że nie ma złych zamiarów. Na chwilę cała sawanna wstrzymała oddech. Drapieżnik i opiekun stanęli naprzeciw siebie, połączeni cienką nicią desperacji, a potem jękając, Rex zaczął drapać ziemię w pobliżu pułapki, jakby rozumiał, co trzeba zrobić. To, co wydarzyło się później, było na tyle niezwykłe, że wszyscy, którzy później słyszeli tę historię, nie mogli uwierzyć w to, co się stało. Lojalność psa, wola przeżycia lwicy i cud życia połączyły się w sposób, który poruszył nawet najtwardsze serca. Rex urodził się na ranczu, wierny towarzysz samotnego rolnika Daniela. Mężczyzna wychował go od szczeniaka, ucząc nie tylko pilnowania owiec i bydła, ale również wykrywania niebezpieczeństw na długo przed tym, jak zauważyli je ludzie. Przez lata Rex wielokrotnie udowadniał swoją wartość. Szczekał przy pierwszym oznaku złodziei, przepędzał hieny kręcące się zbyt blisko nocą, a nawet ostrzegał Daniela, kiedy wybuchł pożar w stodole. Dla robotników na ranczu nie był to tylko pies, ale strażnik z sercem większym niż jego ciało. Jednak tego popołudnia Rex znalazł się w sytuacji, na którą nikt go nie przygotował. Zapach krwi unosił się w powietrzu, gdy zbliżał się do pułapki. Lwica cicho warczała, z trudem unosząc głowę. Wszystkie jej instynkty nakazywały jej walczyć, bronić siebie i swoich nienarodzonych młodych, ale ledwie była w stanie podnieść głowę. Ostre szczęki pułapki głęboko wbiły się w jej łapę, sprawiając, że każdy ruch był męką. Rex zatrzymał się kilka metrów od niej, z uszami nastawionymi do przodu i ciałem napiętym, ale bez oznak agresji. Opuścił głowę i wydał cichy jęk. To nie był szczek psa stróżującego gotowego do ataku, to była niemal prośba. Powoli w kręgach zaczął podchodzić, delikatnie machając ogonem. Lwica warknęła w ostrzeżeniu, ale nawet ten dźwięk nie miał już mocy. Oddychała ciężko, a jej boki trzęsły się z wyczerpania. Rex zaczął drapać ziemię w pobliżu pułapki, wąchając i popychając ją pyskiem, jakby próbował zrozumieć tę okrutną machinę. Potem spojrzał na nią, pochylając głowę z wyrazem troski niemal ludzkim. Lwica mrugała niepewnie, jej wzrok był niepewny, ale nie rzuciła się na niego. Na chwilę pole bitwy instynktów zamieniło się w kruchą rozejm. Na ranczu Daniel zauważył, że Rex oddalił się bardziej niż zwykle. Z troską zmarszczył brwi i wskoczył na konia, podążając za śladami łap na zakurzonej ziemi. Kiedy zbliżył się do zarośli akacjowych, usłyszał dźwięk, głęboki, duszny ryk przerywany jękami. Serce Daniela zabiło mocniej, zeskoczył z konia i przedarł się przez zarośla z karabinem na ramieniu. To, co ujrzał, sparaliżowało go. Leżąca lwica złapana w pułapkę krwawiła, a obok niej leżał jego wierny owczarek, Rex, leżący na ziemi z ogonem spuszczonym, ale cicho machającym, jakby chciał przekazać wiadomość do Daniela. Rex spojrzał na Daniela swoimi brązowymi oczami, a potem przeniósł wzrok z powrotem na lwicę, jakby prosił go, by zrozumiał. Serce Daniela zabiło szybciej. W jego życiu widział wiele trudnych chwil na ranczu, ale to, co teraz widział, było czymś zupełnie innym. Przed nim nie leżał tylko pies i lwica, ale rodzina. Dwa różne gatunki, jedna istota pełna lojalności i oddania. Poczuł, jak w jego rękach zaczyna drżeć karabin.
Wysoko postawiona broń, używana przeciwko niebezpiecznym zwierzętom, była teraz niepotrzebna. Wzrok Rexa mówił więcej niż jakiekolwiek słowa. Nie rób tego. To było w jego oczach. Rex wyraźnie chciał, aby Daniel zrozumiał, że nie chodzi o zakończenie cierpienia lwicy, ale o coś znacznie głębszego. Daniel położył karabin na ziemi, z trudem oddychając. Spojrzał na lwicę. Jej oczy były zmęczone, pełne bólu, ale także czegoś, co przypominało ufność. Z trudem oddychała, jej ciało wiotczało, ale widać było, że nie poddaje się. Kiedy Daniel zbliżył się do niej ostrożnie, jej zęby tylko lekko zgrzytały, ale nie próbowała zaatakować. Była zbyt wyczerpana. W sercu Daniela pojawiła się iskra współczucia. Zbliżył się powoli, nie chcąc wystraszyć lwicy. Wziął głęboki oddech, a jego ręce zaczęły działać mechanicznie, rozbierając pułapkę. Kiedy w końcu udało mu się rozluźnić metalowe szczęki, krew zaczęła wypływać z głębokich ran lwicy, ale była wolna. Leżała tam, pełna bólu, ale już nie uwięziona. Rex natychmiast ruszył w jej stronę, zbliżając się do niej z ogromną troską, lizał jej rany, jakby próbując ją pocieszyć. Daniel patrzył na to z osłupieniem. Pies, który był zawsze obrońcą, teraz stał się opiekunem. Zrozumiał, że coś nieziemskiego się wydarzyło. Rex z całym swoim instynktem strażnika teraz stał się częścią tej dzikiej matki. Wtedy Daniel zrozumiał, że to nie jest tylko ratowanie życia. To było coś znacznie większego. W jego myślach zaczęły się kłębić wątpliwości. Co teraz zrobić? Zostawić lwicę w tym stanie na sawannie, czy zabrać ją ze sobą? Czy powinna być traktowana jak dzikie zwierzę, które należy zostawić, czy jak matka, która zasługuje na pomoc? Jak Rex widział w tej lwicy coś więcej niż tylko drapieżnika, Daniel poczuł, że nie może jej po prostu zostawić. Muszę się upewnić, że przeżyje, powiedział cicho do siebie, patrząc na swojego psa. Rex spojrzał na niego i pomachał ogonem, jakby potwierdzając jego decyzję. Daniel zbliżył się do lwicy ostrożnie, a ona mimo całego bólu pozwoliła mu podejść. Spojrzała na niego swoimi złotymi oczami, a Daniel poczuł, że nawiązała się między nimi jakaś niewypowiedziana więź. Przez kolejne dni Daniel i Rex opiekowali się lwicą, dbając o jej ranę, przynosząc jedzenie i wodę. Lwica nie była w stanie się ruszać, ale jej stan powoli się poprawiał. Przez cały ten czas Rex nie odstępował jej na krok. Chociaż był psem, jego instynkt obrońcy i strażnika przeszedł na kolejny poziom. Nie bał się jej, nie traktował jej jako zagrożenia, traktował ją jak członka rodziny. Pewnego dnia, kiedy Daniel postanowił zanieść jej więcej jedzenia, zauważył, że lwica zaczęła się poruszać. Niezbyt sprawnie, jej nogi były jeszcze słabe, ale widział w niej oznaki życia. Z radością podszedł do niej z miską pełną mięsa. Lwica nie wahała się, choć była jeszcze osłabiona, zaczęła jeść. Rex siedział obok niej, patrząc na nią czujnie, ale z wyraźnym spokojem, jakby dawał jej przestrzeń, ale jednocześnie był gotów do pomocy. W tym momencie Daniel zdał sobie sprawę, że nie tylko on ratował lwicę. To była współpraca, niewypowiedziana więź między nimi, Rexem i lwicą. Zrozumiał, że to, co miało miejsce, nie było tylko ratowaniem życia, ale tworzeniem czegoś, co mogło zaskoczyć nawet naturę. Sojusz, który połączył te dwa dzikie serca z nieoczekiwanym towarzyszem. Rex, pies o wspaniałym sercu, nie tylko bronił swojego stada, ale także pomagał przetrwać tym, którzy byli najbardziej bezbronni. Z dnia na dzień lwica odzyskiwała siły. Jej wzrok stawał się mniej dziki, bardziej wyrozumiały, a jej ruchy coraz pewniejsze. Rex nie odstępował od niej, dbał o nią jak o matkę, troszczył się, by czuła się bezpieczna, mimo że była drapieżnikiem. Daniel patrzył na tę scenę z rosnącym podziwem. Nie wierzę, że to się dzieje, szepnął do siebie, patrząc na tę niezwykłą parę. Rex, który dotąd zawsze był psem, który bronił stada, stał się kimś więcej. Stworzył coś niezwykłego, niezrozumiałego dla świata zewnętrznego. Pewnego popołudnia, gdy Daniel powrócił z zapasami, zauważył, że w okolicy pojawiły się ślady ludzi. Zaniepokojony, wszedł do lasu i zauważył kilku mężczyzn z bronią. Wzrok Daniela przeszedł w tryb ostrożności. Wiedział, że nie byli to zwykli przechodnie, a raczej ludzie, którzy mogli stanowić zagrożenie. W ciągu kilku dni dowiedział się, że to byli kłusownicy, którzy w tej okolicy zastawiali pułapki. Ale tym razem to nie pułapka była największym zagrożeniem. Największym zagrożeniem była nieświadomość ludzi, którzy nie rozumieli, co się wydarzyło. To nie była tylko historia o psie i lwicy. To była historia o nieoczekiwanym sojuszu, który mógł zainspirować cały świat. Daniel miał zamiar zrobić wszystko, by chronić tę dziwną, ale niesamowitą rodzinę. Po kilku dniach spokoju nieoczekiwane zagrożenie nadeszło. Kłusownicy, którzy już wcześniej przyglądali się ranom lwicy, zdali sobie sprawę, że ich plan zabicia króla zwierząt nie powiódł się. Teraz mogli być bardziej zdeterminowani, by przejąć lwicę i jej młode, by zdobyć je dla siebie. Daniel wiedział, że musiał działać szybko. Obawiał się, że kłusownicy spróbują uderzyć w nocy, kiedy nikt nie będzie ich widział. Wziął więc broń i poprosił Rexa, by czuwał. Rex, który od czasu uratowania lwicy nigdy nie opuszczał jej na krok, teraz pełnił rolę jej strażnika. Był nie tylko psem obrońcą, ale teraz także częścią tej nieoczekiwanej rodziny.
Zmienił się w opiekuna, który nie bał się podjąć walki z każdym zagrożeniem, jakie mogło zbliżyć się do jego nowej rodziny. Gdy Daniel wrócił do obozowiska, zauważył, że Rex podnosił ogon i wystawiał zęby, gotów do walki. Lwica, mimo swojego osłabienia, również stanęła na nogach, pokazując, że nie jest gotowa się poddać. Pod osłoną nocy kłusownicy w końcu przybyli. Mężczyźni poruszali się szybko, jak cienie, starając się nie wzbudzać podejrzeń. Przynieśli ze sobą sieci, pułapki i broń, gotowi schwytać lwicę i jej młode. Rex zauważył ich, zanim ci zdążyli zbliżyć się do obozu. Pies, niezawodny jak zawsze, natychmiast rzucił się do ataku. Warknął, zbliżając się do nich z szybkością, jakiej się nie spodziewali. Kłusownicy zostali zaskoczeni, nie wiedząc, jak odpowiedzieć na ten nagły atak. W tym momencie Rex skoczył na jednego z nich, chwytając go za rękę i zmuszając go do upadku. Kiedy mężczyzna próbował się uwolnić, Rex trzymał go w szponach, nie pozwalając mu się wyrwać. Daniel, który słyszał hałas dochodzący z ciemności, szybko wstał i chwycił swoją broń. Zanim kłusownicy zdążyli się zorganizować, on sam pojawił się w ciemnościach, celując w nich. Nie strzelił, ale jego obecność sprawiła, że wszyscy kłusownicy zatrzymali się w miejscu, a ich twarze wykrzywiły się z niepewności. Jeśli nie chcecie skończyć na tej ziemi, lepiej się cofnijcie, krzyknął Daniel, wymierzając broń w stronę mężczyzn. Kłusownicy zaczęli się wycofywać, ale nie chcieli opuścić swoich łupów tak łatwo. Rex, zębami wciąż trzymający jednego z nich, nie pozwalał mu się ruszyć. Nawet w ciemności Rex wiedział, co robić. Zawodząc wściekle, wskazywał, że nie zamierza ich puścić, dopóki nie zrozumieją, że nie mają tu nic do szukania. Gdy Daniel stanął na miejscu i dostrzegł resztę kłusowników, którzy próbowali uciekać, wystrzelił ostrzegawczo w powietrze. Jeśli nawet spróbujecie ponownie, nie będziecie mieli szczęścia, ostrzegł ich, a jego głos był pełen determinacji. Widząc, że opór jest daremny, kłusownicy powoli zaczęli się wycofywać, z każdą chwilą coraz bardziej zaniepokojeni, że napotkali nieoczekiwany opór. Jednym z mężczyzn, który odważył się jeszcze chwilę poprotestować, był lider grupy. Jego twarz była pomarszczona, a ręce drżały. Spojrzał na Daniela i Rexa, widząc, jak pies nie odpuszcza, trzymając swojego towarzysza w szponach, aż ten nie mógł się uwolnić. W końcu kłusownicy odeszli, zostawiając za sobą swoje narzędzia i broń bez żadnej nadziei na zysk. Rex, który zaciął się w obronie swojej rodziny, pozwolił im odejść, tylko po to, by obrócić się w stronę lwicy, u której boku się położył. Daniel czuł, jak w jego sercu narasta ulgę. Wiedział, że ich rodzina, choć nienaturalna i nieoczekiwana, przetrwała, bo Rex był nie tylko psem, ale także obrońcą, opiekunem i przyjacielem. Zanim kłusownicy zniknęli za wzgórzami, Daniel podszedł do Rexa i pogłaskał go po grzbiecie. Dobrze, chłopie, powiedział cicho, choć jego głos drżał ze wzruszenia. Teraz musimy zająć się lwicą. Wiesz, że to ona będzie musiała poradzić sobie ze wszystkim, Pomożemy jej, ale to będzie ciężka praca, ale ty i ja jesteśmy gotowi. Rex jakby rozumiał, co mówi Daniel, podniósł głowę, patrząc na niego z wyrazem spokoju w oczach. Odruchowo zmienił pozycję, siedząc obok lwicy, jakby wiedział, że teraz trzeba wspólnie zadbać o całą rodzinę. Lwica była gotowa do dalszej walki o przetrwanie, a Daniel wiedział, że nie może ich zawieść. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, powiedział Daniel, patrząc na lwicę. Będziemy razem. Te słowa nie były tylko obietnicą. To była decyzja, która miała na zawsze związać ich losy w tej samej przestrzeni. Lwica i Rex, niezwykłe połączenie, które mimo różnic stworzyło rodzinę. Zostało to zapisane w sercach Daniela i jego wiernego psa, jako historia, która miała zainspirować nie tylko ich, ale także innych do zrozumienia, że miłość, lojalność i odwaga mogą pokonać największe wyzwania. To, co zaczęło się jako nieoczekiwane spotkanie, przekształciło się w coś więcej, coś, co mogło zmienić losy tej dzikiej sawanny. W końcu nie chodziło tylko o przetrwanie, ale o to, jak rodzina w trudnych warunkach potrafi się zjednoczyć, by pokonać wszelkie zagrożenia. Po wydarzeniach tej nocy życie Daniela, Rexa i lwicy zmieniło się na zawsze. Chociaż kłusownicy zostali odeskortowani z ich ziemi, wiadomość o niecodziennym związku psa i lwicy rozeszła się szybko po okolicy. Ludzie zaczęli przybywać do rancza, nie tylko z ciekawości, ale i z nadzieją, że zobaczą coś, co ich serca poruszy. Historia o psie, który obronił lwicę i jej młode, stała się symbolem nadziei i nieoczekiwanej współpracy. Daniel, chociaż zawsze był sceptyczny wobec zainteresowania mediów, zaczął zauważać, jak wiele osób przyjeżdżało z całego kraju, by zobaczyć ten niezwykły związek. Z czasem zaczęły pojawiać się pytania, czy nie powinien przenieść lwicy do rezerwatu, gdzie mogłaby żyć w bardziej chronionym środowisku. Ale Daniel wiedział, że coś takiego nie było w jego sercu. Lwica, Rex i ich młode stworzyły coś znacznie więcej niż zwykły związek. Byli rodziną, a rodzina nie była czymś, co można zamknąć w klatce, nawet jeśli była to klatka w rezerwacie. Nie będziemy ich zamykać, powiedział Daniel pewnego dnia, kiedy spotkał się z grupą ochroniarzy i dziennikarzy. Są częścią tej ziemi. Chciałem, żeby tu były, w tej sawannie, wśród tych ludzi. I to nie jest decyzja, którą podejmuję tylko ja. To jest decyzja, którą podejmuje każdy z nas. To, co zaczęło się jako historia o ratowaniu życia, przerodziło się w symbol nieoczekiwanej harmonii. Daniel zdał sobie sprawę, że jego ziemia stała się nie tylko miejscem życia dla niego i jego rodziny, ale także symbolem dla całego regionu. Ludzie zaczęli postrzegać to, co działo się na jego ranczu, jako dowód na to, że nie wszystko musi być wynikiem konfrontacji. Czasami współpraca nawet między gatunkami, może przynieść cudowne rezultaty. Nie minęły jednak dni, kiedy po ranczu zaczęli pojawiać się przedstawiciele władz. Z każdym tygodniem presja wzrastała. Musi być jakiś sposób, by zapewnić tej lwicy bezpieczeństwo i dać jej przestrzeń, mówił jeden z lokalnych urzędników. To zwierzę, które jest zagrożeniem dla okolicznych osad, a także dla samych dzieci. Daniel nie zgodził się. Wciąż trzymał się swojego postanowienia. Nikt nie będzie ich zabierał. To ich dom. To także mój dom. My wszyscy tutaj decydujemy o tym, co się z nimi stanie. Jeśli musimy walczyć, to będziemy walczyć. W jego głosie była moc, której nie widzieli w nim wcześniej. Aby podkreślić swoje stanowisko, Daniel zorganizował spotkanie w lokalnej wiosce, zapraszając mieszkańców, którzy od samego początku wspierali jego decyzję. W trakcie spotkania wielu rolników, którzy byli świadkami niezwykłej relacji między Rexem a lwicą, zaczęło opowiadać o tym, co widzieli. To nie jest tylko historia o psie i lwicy, mówił jeden z rolników. To jest historia o tym, co się dzieje, gdy coś tak niesamowitego pojawia się w naszym życiu, kiedy my wszyscy będziemy odpowiedzialni za naszą ziemię, a ona za nas. Gdy spotkanie zakończyło się, Daniel poczuł, jak ciężar ostatnich dni zaczyna się zsuwać z jego ramion. Ludzie rozumieli, że to nie była kwestia jednego człowieka, ale całej społeczności. Historia Rexa, lwicy i ich młodych stała się czymś, co dotyczyło wszystkich, którzy wierzyli w to, co dla nich było najważniejsze: rodzinę, miłość i wspólne dobro. Wkrótce sprawa znalazła się na pierwszych stronach gazet, a także w programach telewizyjnych. Przedstawiano to jako temat o nietypowej rodzinie, która podbiła serca ludzi na całym świecie. Historia o psie, który uratował lwicę, stała się metaforą dla wielu spraw. Niektórzy widzieli w tym historię o odwadze, inni o miłości i poświęceniu, ale wszyscy zgodzili się, że było to coś wyjątkowego. Z dnia na dzień coraz więcej osób odwiedzało rancho, nie tylko po to, by zobaczyć Rexa i lwicę, ale po to, by doświadczyć czegoś, co przypomniało im o wartości współpracy. Nie chodziło tylko o zwierzęta, chodziło o coś większego, o to, jak wszyscy mogą żyć w zgodzie, mimo różnic. W pewnym sensie historia Rexa i lwicy stała się manifestem tego, co można osiągnąć, gdy na chwilę przestaje się walczyć, a zaczyna słuchać. I tak, na ranczu Daniela, Rex i lwica, razem z młodymi, żyli w spokojnej harmonii. Chociaż nadal byli pod ciągłą ochroną, ich świat pozostawał nienaruszony. Gdy zbliżały się kolejne tygodnie, Daniel zaczynał dostrzegać, że ich obecność stała się czymś znacznie większym niż tylko fenomenem. Stali się częścią tej ziemi, tej historii. Ich miłość do siebie nawzajem była dowodem na to, że czasami najlepsze rzeczy rodzą się z nieoczekiwanych okoliczności. Podczas kolejnego zachodu słońca, kiedy cała rodzina leżała razem na wzgórzu, patrząc na spokojną sawannę, Daniel pomyślał o tym, jak wszystko się zmieniło. Wiedział, że ich historia nigdy nie zapadnie w zapomnienie. Była to historia, która nie tylko łączyła psy i lwy, ale również ludzi, którzy dali im szansę na nowy początek. I choć nie wiedział, co przyniesie przyszłość, wiedział jedno. Razem byli w stanie pokonać każde wyzwanie. W sercu sawanny, otoczeni przez to, co najcenniejsze, rodzinę, przyjaźń i zaufanie, Daniel, Rex i lwica wiedzieli, że ich życie będzie pełne miłości i ochrony, które przyniosły im te nieoczekiwane dni. Świat musiał to zobaczyć, ponieważ historia o miłości, lojalności i poświęceniu jest zawsze opowieścią, która zasługuje na miejsce w sercach wszystkich. I tak kończy się ich historia. Nie tylko o psie i lwicy, ale o nadziei, którą każdy z nas może odnaleźć, kiedy otworzymy serca na to, co wydaje się niemożliwe.